Witam w nowym odcinku z serii Co jem w ciągu dnia. Jeden odcinek już jest na kanale, jeśli ktoś nie widział, to serdecznie zapraszam. I stwierdziłam, że jak mam czas i mam na to przestrzeń, to od czasu do czasu będziemy sobie wplatać takie odcinki Co jem w ciągu dnia, bo fajnie się to przyjęło. I też czytałam komentarze, że oglądalibyście chętnie w ciągu weekly vlogów więcej przepisów, ale myślę, że właśnie ta seria jest takim fajniejszym miejscem na to, bo wtedy weekly vlogi już by były turbo długie i to też mi w montowaniu nie pomaga, jak mam być szczera. I tak jak weekly vlogi są około godziny, pięćdziesiąt minut, to <laughs> już to się montuje po prostu. To się tak długo mieli, tam jest tyle problemów technicznych, zresztą nie będę Was już tym zanudzać, w każdym razie myślę, że ta seria to jest dobre rozwiązanie. Um, no i co, powiedziałam Wam, Boże, powiedziałam Wam ostatnio moje zasady jedzeniowe i od tamtego czasu nic się nie zmieniło, więc wydaje mi się, że bez zbędnego przedłużania po prostu przebrniemy sobie przez mój dzień jedzenia. A więc śniadanie zaczynam sobie od wersji to go, <laughs> czyli nie mam nic jeszcze w lodówce, bo zakupy przyjdą po południu, więc wzięłam sobie z ulubionej mojej kawiarni, czyli No Stress, croissanta e, almond, croissant, żebym tutaj niektórych nie ukuła w uszy. I matchę wyjątkowo na ciepło, bo dzisiaj jest jakoś tak zimno i po L A przyzwyczaiłam się do ciepła, a tutaj mamy dzisiaj jakąś taką niefajną pogodę, więc mm, matcha na ciepło na mleku oat. Nie wiem, czy już mówiłam, ale powiem jeszcze raz. Mamy godzinę trzynastą trzydzieści, to jest totalnie moja godzina obiadowa. Z racji tego, że jeszcze nie przyszły zakupy spożywcze, mają przyjść po południu, takim późnym popołudniem wieczorem, to zjem sobie <laughs> sałatkę z wczoraj, e, bo jeszcze wczoraj produkty spożywcze były w mojej lodówce, dzisiaj niestety no już nic nie wyklepiemy z tego, oprócz tej sałatki. Mm, ona ma mało składników z wczoraj, bo niestety mój mąż wyjada składniki, a nie sałatę z sałatki, jak pięcioletnie dziecko, więc dorobimy sobie trochę składników do niej. Jest to świetny moment, żebym opowiedziała Wam, co w tej sałatce jest. Zacznijmy od tego, że ja nie jestem fanką sałatek. Zawsze po sałatkach jestem głodna, w ogóle po na przykład ogórku i po większości takich świeżych warzyw odbija mi się po prostu przez potem cały dzień. Mam taki dziwny posmak buzi, w ogóle, w ogóle nie, ale ta sałatka naprawdę się udała i naprawdę wczoraj, mm, jak kupowaliśmy te rzeczy w sklepie, to się starałam ją wyważyć tak, żeby mi smakowała. Czy się na nią najadam? Nie bardzo, ale przynajmniej at least jest y, smaczna i mi się po niej nie odbija, więc Tak, jakiś to plus. Mm, więc tak, bazą sałatki jest taki miks sałat, możecie to widzieć. I rzeczą, która jest jako mięso w niej, bo ja się staram zawsze do posiłków wpleść mięso, chyba że jest to słodkie śniadanie, tak jak widzieliście, no to się nie uda. Mm, mięsem w niej są krewetki. I do tego pocięłam sobie tutaj serek, mm, chciałam powiedzieć pleśniowy, ale no to w sumie jest ser pleśniowy. On jest w stylu Valbon. Taki biały z taką pleśniową otoczką, wiecie, taki mega, mega podstawowy. E, do tego pomidorki małe. Wczoraj zużyłam większość czerwonych, więc teraz lecimy z żółtymi. Były mega dobre. Więc pomidorki. Do tego mam jeszcze rzodkiewkę, którą też sobie dokroję. Już nie będę Was zanudzać e, tą rzodkiewką, w sensie krojeniem jej. I pokażę Wam jeszcze sos, który zaraz tutaj dodam. Pomidorki, ok. Czy tylko ja mieszam sałatkę ręką w większości przypadków? Och, miałam taką fajną mm, łyżkę z takimi ząbkami, ale chyba jest w praniu. W sensie w zmywarce, nie w pralce. Zamieszamy tym. O, dużo tych krewetek jeszcze zostało. Fajnie, opadły na dół po prostu. Ach, jeszcze wiem co, czekajcie. Sos Wam zaraz pokażę i jeszcze chwila, chwila. Chwila, chwila. O! Grzanki. Samolot. Takie pyszne. Przepyszne są te grzanki. Jak najlepsze chipsy, a mają dużo mniej kalorii i nie są aż takie chemiczne, jak mogłyby być. I a propos chemii, przechodzimy sobie płynnym ruchem do wspomnianego sosu. Sos, który się nazywa Skinny Girl. To jest tak bardzo U S A core. Bardzo. Ogólnie, jak wiemy, gotowe sosy są mega kaloryczne, chemiczne. Jeszcze taki jak jest biały, to już jest w ogóle w imię Ojca i Syna, to jest najgorsze, co może być. Ale z racji nazwy tego sosu, on ma naprawdę dobry skład. Jest zrobiony głównie na vinegar, czyli occie. Occie po prostu. Jest mega, mega dobry, więc on nam tutaj wszystko to fajnie zamoczy, że tak powiem. Troszkę go dałam sporo, bo tej sałatki też jest sporo. Ja myślę, że jej nie zjem na raz, więc niech sobie to tam pływa w sosie na później. I co, rzodkie... Aha, jeszcze oliwy trochę dodam. Już i tak ta sałatka będzie mokra, ale ze względów, że tak powiem, zdrowotnych. Tam, gdzie się da, ja pcham oliwę, więc to jest ten czas. No i lecę z rzodkiewką. Jak pokroję rzodkiewkę, żeby już Was nie zanudzać, to pokażę Wam efekt finalny. Rzodkiewka już jest w środku, więc jeszcze tylko sól, pieprz i to chyba w sumie będzie wszystko, żeby już nie przesadzać. Ale też, żeby nie była mdła, nienawidzę jak sałatka jest mdła, jakby to jest mój najgorszy koszmar. Okej, mamy to.
I zabieram się za konsumowanie. Czy robiłam ją cały czas na palniku? Możliwe, ale palnik nie był włączony, więc spokojnie. Lecimy. Po obiedzie zrobiłam sobie herbatę jaśminową, bo sałatka była zimna, w sensie w takiej temperaturze pokojowej i ja zawsze muszę mieć coś ciepłego do posiłku, więc herbata. I maślanik sodu widzicie w tle i dwie tabletki tego maślanu biorę w tym momencie. Wiecie już z poprzedniego filmiku o moim jedzeniu, w sensie takim mm, daily vlogu jakby jedzeniowym, że maślan sodu biorę codziennie i nadal to stosuję dwie tableteczki dziennie. Witam w godzinie obiadowej, moi kochani, późnej obiadowej. Przyszło Farm to People, finally. Praleczka się tam tłucze, więc no niestety domowe odgłosy. Musicie mnie zrozumieć, przynajmniej jestem autentyczna i o tym wiecie. E, co będę jadła? Na obiado kolację, bo taka to będzie godzina. E, cóż ja mogę jeść innego jak nie łososia? Łosoś, ziemnioczki oraz... Zgadnijcie, co jest w worze. Coś jeszcze? Zobaczymy zaraz, co jeszcze, ale to były główne trzy składniki. A w worze, moi drodzy, może już widzicie, brukselki Boże. Całkiem spore, powiem szczerze. Takie o. Duże, nie? One się gotują chyba z pół godziny. Według Google miały się gotować cztery sześć minut. Natomiast w rzeczywistości gotują się pół godziny, więc na pewno zaczniemy sobie od nich. E, pomimo tego, że tak długo się gotują, kupiłam je drugi raz, jak widzicie, ponieważ są po prostu wybitnie pyszne. W ogóle są zupełnie inne niż takie mrożone brukselki. Nie wiem, czy mieliście okazję jeść brukselki takie świeże, bo to jest w sumie rzecz popularna. Jak tak myślę, to nie jest żaden karczoch niestworzona, wiecie, trudna rzecz do zdobycia. Ale chyba mało się je takich świeżych brukselek, tak mi się wydaje. Czy się mylę? Proszę mi dać znać. Więc zaczynamy od gotowania tego. Ziemniaki, tak jak widać, mam już gotowe. Nie wiem w sumie, czy to widać, ale one są gotowe w takim rozmarynowym soso czymś. I bardzo lubię sobie używać takich gotowców i uważam, że jak można, to trzeba sobie pomóc. Znacie moje zdanie, nie zawsze trzeba się urabiać w garach po pachy po osiem godzin. Już wystarczy, że ja na każdy posiłek jem co innego i gotowe ziemniaki mogą być. No i łosoś, nie wiem, czy mogę coś o nim powiedzieć. Do niego trzeba będzie zrobić jakiś sos. Myślę, że będzie to sos po prostu śmietanowo-serowy, o ile moja śmietanka sprzed wjazdu do L A jeszcze żyje. To jest informacja do sprawdzenia.
Jak nie, to będzie e, cytrynowo-masłowy. And it's fine. Brukselki. Ja nie wiem, czy wy też tak macie, że wasza woda się gotuje po prostu godzinę. Przynajmniej tak mi się wydaje, że naprawdę ta woda gotuje się godzinami. Jedzenie się robi szybko, ale gotowanie wody to jest najgorsza czynność w kuchni. Nienawidzę tego. To i ucieranie rzeczy, tarcie. Nienawidzę, nienawidzę. Dobra, zakryjemy przykrywką, żeby szło to szybciej. Nie zakryjemy, bo jest w praniu. W zmywarce w sensie. Na miejscu. No i kochani, mamy to efekt końcowy. Tak to wygląda. Tą brukselkę to ja zjem za trzy godziny, bo ona jest tak gorąca. Dodamy sobie jeszcze cytryny na łososia i powiecie, przecież już dodawałaś cytrynę, a ja powiem tak, ale kocham cytrynę i dodam jej jeszcze więcej. Więc tak to wygląda. Prawdopodobnie zjem to jeszcze w mniejszej ilości na kolację, tak podejrzewam, znając siebie. Chyba że wpadnie mi coś innego albo ochota na coś innego. Ale to zobaczycie. Z racji tego, że jesteśmy po obiedzie, przyszedł czas na little sweet treat. Będzie to mochi. Tutaj wiem, że jest jedno, jedyne, ale jeszcze Wam pokażę te. Taka firma. Nie wiem, czy kiedykolwiek będziecie to widzieć, może w Japonii, bo to jest na pewno japoński produkt oryginalny, bo nasz sklep ściąga takie rzeczy. Czy może w Nowym Jorku, ale te. I słuchajcie, zawsze byłam fanką mm, Babis, one się nazywały, ale ostatnio kupiliśmy Babis na pewniaka i były tak obrzydliwe, jakby po prostu ta otoczka była z plastiku. Ta, ta wiecie, jakby skorupka. Po prostu to było obrzydliwe, a tu jest jeden samotny mochiś i ja go właśnie skonsumuję. Już Wam pokazuję, co dalej. E, chciałam Wam jeszcze pokazać herbaty, które bardzo lubię. Takie dwie. Znacie je na pewno, ja je czasem pokazuję też na Instagramie czy, czy coś. Ja już je zamawiałam w Polsce z Allegro, więc jeżeli jesteście chętni spróbować, to zapraszam na Allegro. A tutaj u nas one są dostępne dosłownie w każdym sklepie. Yy, mieliśmy ostatnio taką fajną na spanie i była mega dobra, moim zdaniem faktycznie wyciszała. A teraz mam taką na odporność i detoks. Ile z tego detoksu to nie wiem. O, właśnie, jedna bedtime się zachowała. Była niebieska. A teraz sobie zrobimy detoks. Nie jaki detoks, bo peach detox. Nie byle jaki chciałam powiedzieć właściwie.
I fajne jest w tych herbatkach to, że one, słuchajcie, Jezus, jedno zadanie, że one mają wróżby, nie wróżby, takie afirmacje. Widzicie to? W wikivlogach ja je często pokazuję, te, te afirmacje, więc to są właśnie te herbaty. Jogi się nazywają. Bardzo polecam. Jesteśmy znowu w kuchni. Ja znowu jem. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Nie wiem, nie wiem. Już jest późna godzina i to jest ta godzina, kiedy wlatuje kanapeczka na słono. I teraz trzymajcie się, co ja wam jeszcze pokażę. Pokazuję. Zastanowicie się, co to? Jest to zgrzewka soku warzywnego, moi drodzy. I takich zgrzewek w naszym domu jest chyba osiem. I w tym momencie ja otwieram kolejny soczek z tej serii. Najchętniej zjadłabym coś kiszonego. Jakąś taką kiszoną kapustę, ogórki, ale to jest tutaj rzadkość i nie mam tego aktualnie w mojej lodówce, przepraszam. Więc stanie na soczku warzywnym. Ja ogólnie lubię go sobie doprawić. On jest taki spoko, spoko, ale ja bardziej lubię, jak jest słono-pieprzny, więc przeleję go do szklanki, ale to zaraz. Przechodzimy do kanapeczki. Pokażę Wam z innego ujęcia. Możecie stwierdzić, że to będzie bardzo dobra kanapeczka, bo są to trochę rechy z obiadu, a trochę inne rzeczy i to jest wtedy najlepsza kanapeczka. Dosłownie, dosłownie jedna kanapeczka na smaczka, dosłownie. I tutaj się szarpnę i dołożę majonez. Zazwyczaj ja tego nie robię i majonez je w naszym domu mój mąż. Natomiast to jest ten dzień na majonez. Więc tak, nie, nie mam okresu, jakby to kogoś interesowało. Rukola i chciałam Wam polecić tip na rukolę. To jest, słuchajcie, przykrycie ją, jej, ją, jej mokrą, mokrym ręczniczkiem papierowym. I pamiętanie o tym, żeby ten ręczniczek namaczać, a najlepiej jak zrobicie takie gniazdko z ręczniczka papierowego i jeszcze nakryjecie, wtedy ta rukola jest turbo świeża przez dużo dni. Kocham, kocham ten sposób. Muszę właśnie ją przepakować i zrobić gniazdo, żeby była świeża cała, a nie tylko część, ale i tak się trzyma świetnie. Ser pleśniowy uwielbiam. Jakby trafić na dobry ser tak, tego typu jest ciężko, to nie jest łatwe tutaj. Więc doceńmy tą chwilę. Tu sobie dziobnę obok. No i łososiowy, w sensie nie, wróć. Obiadowy łosoś, to chciałam powiedzieć, już mi ciężko idzie. Wiecie o tym, że to jest po prostu najlepszy rodzaj kanapeczki, jak można coś z obiadu, mięsko z obiadu wrzucić na kanapeczkę. A nawet mięso z obiadu wrzucić na kanapkę. Dość tych zdrobnień, o co mi chodzi, nie wiem. Tu już dzisiaj bez cytryny, stop z cytryną. Dobra, tu mamy to. Troszkę się roz... Mhm. Waliło.
Zobaczcie, jaka ona jest perfekcyjna. Wspaniała. Świeży chlebek majonezik, a nawet świeży chleb majonez. Cudo. Przechodzimy teraz do dodatku, ale jakże ważnego. This little guy. W ogóle pierwszy raz z sokiem w puszce spotkałam się w drodze do Miami w American Airlines i jeszcze w Delcie. I był przepyszny i od tego czasu właśnie zakochaliśmy się w tej formie, bo jakże jest ona przyjemna. I jak widzicie, króluje w naszym domu. Do tego lecimy z solą i z pepper a lot, bo ja lubię, jak trzepie. <laughs> Zamieszajmy to. O. Test. Wybitne. No, może jeszcze troszkę soli. Ale powiem Wam, że jednak wolę, jak jest zimny ten soczek, tak teraz stwierdzam. Staś mi włożył do lodówki, a ja nie wykorzystuję i wzięłam z szafki. Mamy też zgrzewki w lodówce, jakby to kogoś interesowało. Dobrze. I to jest dokładnie to, czego ja pragnę.